A ziomeczki, dzisiaj robimy mega zarąbisty opening. Mam nadzieję, że mi wypadną fajne rzeczy. Na przykład. I to co, nie wiem. I to najpierw chodźcie na to. I dzisiaj tylko raz sobie na tym zagramy, kurna. I dzisiaj na tym tylko raz sobie zagramy, bo niestety mam tylko jeden bilecik. Wykorzystałem na te 7 skrzynek. Dobra, to zaczynamy. Kurna, nie zmieniłem na Rico. Nie, wyjdź, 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 wyjdź. Kurna, zacząłem, a jestem bossem. Dobra. No dobra, niech już będzie. No patrzcie. Ale Rikiem to się lepiej gra, jak jesteś bossem. Dlatego tu hotuwa. Nie, ja już zaraz lezę, ja to przegram. O Boże, jak ladży. Jeszcze tak na odcinku. Kurna, zaraz. Nie, to jest moja przegrana. Dupa, no. Po co go przyciągałem? To jest mój koniec. Oni to wygrają. Mój koniec. Nie no. Ach, moja przegrana, no nic. No tylko 13, no. To co, robimy teraz opening mój. I dobra, zaczniemy od tych skrzyneczek. Okej. 12. Okej, Pam. 4 do Pam. 10 do Selki. O, okej. Dobra. 16 hajsu. 5 do Selki. 5 do Jessie. Jeden bilecik na wielkie narzenie. To jest raz, będziemy mogli sobie zagrać. Hajs. Okej. Dobra, 6 do El Primo, 10 do Bulla. Okej. 24 hajsu. 6 do Colta. 6 do Broka i 5 kryształów. Dobra, a w sumie dobra, nie będę liczył, kurna. Oj, nie chce mi się.
Dobra. I teraz otwieramy duże skrzynie. Okej, 53 hajsu. Okej, 12 do Gina. I 20 do Colta. 30 do nie wiem, do tamtej babki. 3 klejnoty. Okej, no jeszcze tutaj mamy. Dobra. Okej. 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 Hajsik. Skrzynia. No i to tyle z naszych openingów. Dobra. Rico. Ulepszę go. W razie czego. Bo wiem, jak to może się zaraz skończyć. Dobra. I idę. Znowu będę bossem. Tak? Nie no. Nie no. Mam nadzieję, że ja to wygram. Nie wiem, czy jest taka możliwość. My już tutaj, kurna, rozwalamy. Ale w sumie możemy to nawet przegrać. Bo Crow tutaj truje. Dlatego jest... No w sumie Crow też jest dobry na tą mapę. Kurna. Właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Zrobię filmik z moim pieskiem dzisiaj. Z tym moim słodziakiem. Co nie? Pokażę wam, jak on wygląda. I pokażę wam, jak się będzie bawił z jego przyjacielem, z jego tatą. Tak jakby jego tatą. Dlatego wiecie, możecie oglądać. Oczywiście my to zrobimy jakoś tak. O, i może zrobię filmik z Nie Śmiej Się Challenge, ale to tylko może. Dobra, dalej gramy. Tam sraty, pierdaty. No głupi. Nie, my to przegramy. To jest moja przegrana. Znowu moja przegrana. O ile tak patrzę, wygramy to. Nasz strzała zostanie zabity. A ja sobie tak patrzę, kurna, przecież on jest ten, bossem. To jak my go pokonamy na hita?
I mi się przypomniało, że on jest bossem. Dlatego. Dobra, gramy dalej. Kurna, te szkielety jak mnie wkurzają, jak tutaj są. Co? Ten boss ma tyle HP? Ale nie, to i tak będzie nasza przegrana. Fuck. I Crow by mógł być w naszej drużynie. Wtedy byśmy to może wygrali. Skoro że mam takie lagi, przez te lagi przegramy to. Nie, no my to przegramy. Zabijemy go, ale i tak to przegramy. Kurna, kurna. Tak, on ma 2 HP! Porobić go! Tak, ale i tak to przegraliśmy, dlatego nie wiem dlaczego ja tak się cieszę i gryzę. Dobra, dobra. No dobra, 30. Tak, i mamy nową skrzynię, ale małą. Dlatego uznałem sobie wsadzić. Dobra, nigdzie nie mam, nie mam. Okej, otwieram. No i co? Wbijamy na solo Rikiem i kończę ten odcinek. Bo to taki krótki ma być. Wygram czy tam przegram, to ja już kończę ten odcinek. No i nara, co nie? I będzie wtedy nara ziomecki, czy tam nara mordy, elo mordy, siema mordy. Wiecie. Wiecie jak to bywa. Czasem mogę powiedzieć tak, czasem tak. Czasem tak. Dzięki, że rozwaliłeś mi skrzynię. Dzięki za twoją pomoc. Au, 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 au. Myślisz, że nie wiem, gdzie ty się chowasz? Ja wiem, gdzie ty się chowasz. Kurna. Nie no, może i to wygram nawet. Niech oni tam się pozabijają. Pieprzyki jedne. Kurna! I przegrałem. O, chociaż plus 6 pucharków. Okej, gwiezdnego żetonu nie ma. No i co? Kończę ten odcinek. Do tego nara.